Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ten odcinek będzie stosunkowo krótki, ale chcieliście taki odcinek. A już po tytule widzicie, że jest to odcinek Co je moja córka w ciągu dnia. Ma jedenaście miesięcy, akurat dzisiaj skończone. Już więcej je, więcej tych rzeczy niż kiedyś, ale nadal nie jest to coś wymyślnego, tylko to są najprostsze rzeczy. Bywają też takie dni, gdzie nie je nic oprócz mleka i chrupków. Mleko i chrupki to podstawa, głównie mleko, prawda? Więc ona dostaje mleko wtedy, kiedy chce. Chrupki w międzyczasie, plus oczywiście woda. Tutaj to nieodłączny element. Wodę trzeba pić i malutka pije tą wodę i jest przyzwyczajona do tej wody. Ale właśnie bywają takie dni, gdzie oprócz tych rzeczy nie dostaje nic. Ani śniadania, ani obiadu, ani kolacji. No cóż, chyba nie jestem jedyna, bo albo ja nie mam ochoty na jej karmienie i brudzenie jej, siebie i wszystkiego wokół, albo ona nie ma ochoty, albo w ogóle totalnie nie mamy na to czasu w ciągu dnia. Oczywiście jak będzie starsza, to zrobimy jej kanapki czy coś, więc będzie troszeczkę łatwiej niż teraz, jak brudzi po prostu wokół. I jest więcej pracy przy tym. Dzisiaj Wam pokażę taki przykładowy dzień i bardzo często on się zdarza. Zmieniamy tylko kolejność. To, co je na śniadanie, to czasami je też na kolację, albo czasami w ogóle tej kolacji nie je, więc na dobrą sprawę to jest powtarzalne. No ale tego dnia, kiedy akurat nagrałam dla Was te przebitki, co ona w ciągu dnia je, zaczęłyśmy um, oczywiście mlekiem. Wiadomo, ona zawsze po przebudzeniu dostaje mleko, a o godzinie ósmej akurat tego dnia się udało, że o ósmej dostała śniadanie i najczęściej śniadaniem jest kaszka. Na szczęście ona nie ma problemu z jedzeniem kaszek, bardzo się z tego powodu cieszę, no bo to jednak jest szybka forma. Oczywiście jak będzie starsza, to będzie dostawała, nie wiem, ryż na mleku, albo kaszę manną, albo płatki owsiane, więc tutaj e, zmienimy opcję, ale na ten moment jest po prostu łatwiej mi podać jej kaszkę. I akurat mieliśmy tutaj kaszkę o smaku owoców leśnych po szóstym miesiącu, ale ja tutaj nie mam problemu z kupieniem czegoś po szóstym miesiącu, a nie na przykład od dwunastego, od ósmego i tak dalej. Ona je większość rzeczy. I akurat do tej kaszki dodałam mus jabłkowo-truskawkowy z firmy Owolowo, z Biedronki albo na przykład w Dino. Akurat ten mus kupiłam w Dino. Bardzo polecam te musy i to jest naprawdę fajna opcja. Mają bardzo dobry skład i nawet właśnie na przekąskę dla dziecka idealna sprawa. Ja tą kaszkę robię tak na dobrą sprawę na oko.
Mieszam zimną wodę z tą kaszką i wrzucam do mikrofali na piętnaście sekund, czasami dwadzieścia. Ona się w tym czasie napęczni i w razie potrzeby dodaję albo wody, albo jeszcze troszkę kaszki, żeby była po prostu taka idealna konsystencja dla Aurorki. I ona zjadła tą kaszkę całą bez najmniejszego problemu. Po godzinie dwunastej dostała swoje drugie śniadanie. Oczywiście w międzyczasie woda i mleko. A drugim śniadaniem był jej ulubiony musik. Jest to yogomi, czyli owoce z jogurtem naturalnym. I akurat mamy tutaj truskawki z malinami. Są, są dwie wersje, ale nie pamiętam jeszcze jaka jest. Tylko że ona jest po szóstym miesiącu, no tak jak mówię, nie mam tutaj żadnego problemu z kupieniem takiego e, musiku i ona bardzo lubi te musiki. E, zjada je całe, samiutka je zjada, chodzi sobie po pokoju, po prostu chodzi. Opiera się um, o mnie, albo o sofę, albo o jakieś zabawki i je sobie ten musik, więc e, bardzo też polecam te musiki. Bardzo często też e, zwykły jogurt naturalny mieszam je na przykład z musem z Owolowo i wychodzi bardzo podobna rzecz, ale ta opcja jest po prostu łatwa, ponieważ ona sama z tym chodzi. No i pierwszy raz kupiłam jej sok jabłkowy. Wzbraniałam się i nie chciałam na ten moment dawać jej słodkich napojów, więc cieszę się z tego powodu, że po prostu wzbraniałam się i nie kupowałam takich słodkich napojów, ponieważ do wody jest przyzwyczajona, ale nie dałam jej całego, po prostu samego tego soku jabłkowego z Gerberka, tylko rozcieńczyłam go z wodą, żeby po pierwsze na dłużej starczył, ale wiadomo, nie za długo, no i żeby nie miał aż takiego słodkiego tego napoju. Tutaj akurat też polecam w ten sposób zrobić, jeżeli dzieci nie lubią zbyt słodkich napojów, a Aurorka po prostu pierwszy raz napiła się czegoś takiego. Był jeszcze gruszkowy, więc następnym etapem właśnie będzie e, taki właśnie napój gruszkowy. Zobaczymy, jak jej zasmakuje. No i obiad był o godzinie szesnastej akurat, tam piętnasta pięćdziesiąt pięć, coś takiego było, no ale zaokrąglimy, że o godzinie szesnastej. E, Zdarza się, że je też z nami o piętnastej albo o siedemnastej lub osiemnastej taką właśnie obiadokolację, ponieważ no zaśnie, pójdzie na drzemkę, no i nie będę jej rozbudzać specjalnie na e, obiad. I akurat tutaj mieliśmy słoiczek i bardzo często słoiczki wlatują, chociaż powoli będę jej dawała to, co my na dobrą sprawę jemy. E, nie słoiczki, bo, no, bo to wyjdzie troszeczkę taniej, jak będę dawać to, co my jemy, niż kupować jej za każdym razem słoiczki. A zazwyczaj też tak bywa, że ona nie zjada wszystkiego i akurat tego dnia nie miała ochoty na to spaghetti, bo dostała po prostu na obiad spaghetti po bolońsku i nie miała ochoty. Taki duży słoiczek dzielę jej na pół, żeby starczyło jej na dwa dni. No ale nie chciała, nie miała ochoty, zjadła kilka łyżek, była marudna, plus ząbki nam wychodzą, więc no nie będę jej zmuszała. No ten odcinek jest dosyć krótki, no ale tak jak mówię, chcieliście, więc nagrałam. Bardzo często też dostaję parówki z firmy Sokoliki, kupione w Biedronce.
Ale to zależy po prostu, czy mam ochotę jej to dawać, czy nie. Też bardzo lubi i zazwyczaj zjada jedną, a jeżeli nawet bym chciała jej dać dwój, dwie paróweczki, to może by też zjadła. Akurat tego dnia nie miałam tych parówek, więc nie dostała. Też jej czasami kupuję e, owocowe jogurty i też je pięknie zjada. Ogólnie lubi jogurty, więc dlatego ten jogomi e, idealnie dla niej pasuje. Myślę, żeby nagrać ponownie taki film, jak malutka, nie wiem, będzie więcej jadła na dobrą sprawę, bo teraz, no to tak jak mówię, ma te jedenaście miesięcy i nie zjada jakoś dużo. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. Możecie również zostawić subskrypcję razem z dzwoneczkiem, aby dostać powiadomienia. Piszcie komentarze. No i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale. Cześć!